Witamy Was serdecznie. Dzisiejsze doświadczenie pod tytułem Cieplejsze znaczy większe, rozszerzanie ciał stałych. Zaprezentują Wam Maja Rudzińska, Alicja Żbikowska i Gabriel Uliczny. Jesteśmy ze szkoły podstawowej T W P w Ciechanowie. Naszym nauczycielem fizyki jest pan Józef Kolankowski. Potrzebne nam będą przedmioty: pusta butelka, taśma, naczynie, do którego będzie się podnosić woda w oddzielnym naczyniu woda, garnek z ciepłą wodą. Sklejamy butelkę z naczyniem taśmą, można do tego doświadczenia wykorzystać słomkę i plastelinę. Napełniamy całą butelkę wodą. Wkładamy do garnka z ciepłą wodą, po czym przenosimy na kuchenkę i podgrzewamy wodę. Po dziesięciu minutach podgrzewania woda powinna się podnosić do naczynia. Wniosek i obserwacje. W miarę wzrostu temperatury ciecz się rozszerza i jest wypychana w górę, gdzie panują warunki zbliżone do próżni. Dziękujemy za uwagę.